Grzegorz, ja już nagrywam, no gdzie ty jesteś?
Dzisiaj będzie inaczej. Oglądaj do końca, to zobaczysz. Nazywam się GrzegorzMroczek i pomagam w uzyskaniu najtańszego kredytu hipotecznego. Zapraszam do oglądania. W tym filmie dowiesz się, jak ogromne oszczędności daje nawet bardzo mała nadpłata Twojego kredytu hipotecznego. Będzie dużo ciekawych wyliczeń, więc nie tylko słuchaj, ale i koniecznie oglądaj i to najlepiej do końca to wideo, bo na końcu będę mówił o zagrożeniach. Kilka tygodni temu nagrałem odcinek, czy po nadpłacie kredytu lepiej jest skrócić okres kredytowania, czy też lepiej jest zmniejszyć ratę Twojego kredytu hipotecznego, a przede wszystkim w tamtym filmie wyjaśniłem, co należy zrobić, aby mieć korzyści jednej i drugiej opcji, czyli ze względu na skrócony okres kredytowania, żeby mieć jak najniższy koszt kredytu, a ze względu na zmniejszenie wysokości raty, żeby ten Twój kredyt był jak najbezpieczniejszy, ta rata obowiązkowa była dla Ciebie jak najniższa. I teraz w tym filmie, w, w obliczeniach, których będę dokonywał, będą właśnie robione na podstawie tego, jakbyś skrócił okres kredytowania, czy też zastosował zmniejszanie raty z opcją nadpłaty. Właśnie szczegóły w tamtym filmie wyjaśniłem. Link właśnie w opisie filmu. I teraz przejdźmy do przykładu. Załóżmy, że kwota kredytu w naszym przykładzie do spłaty wynosi trzysta tysięcy złotych. Pozostało nam dwadzieścia pięć lat spłaty. Dodatkowo mamy oprocentowanie w wysokości osiem procent na rok. W takiej sytuacji łączny koszt Twojego kredytu hipotecznego byłby jeszcze odsetkowy, koszt trzysta dziewięćdziesiąt cztery tysiące sześćset trzydzieści pięć złotych. I to, tak jak wspomniałem, są same odsetki. I teraz pytanie, co się stanie, jeśli nadpłacisz tylko i wyłącznie jeden procent pozostałej kwoty do, do spłaty? Czyli w naszym przykładzie jeden procent z trzystu tysięcy, no to jest trzy tysiące złotych. W takiej sytuacji odsetki spadłyby do trzystu siedemdziesięciu sześciu tysięcy dwustu trzynastu złotych. Oznacza to, że oszczędności na odsetkach w naszym przykładzie wyniosą aż osiemnaście tysięcy czterysta dwadzieścia dwa złote, czyli jest to cztery przecinek sześćdziesiąt siedem procent wszystkich odsetek, które pozostały do spłaty. I teraz zobacz niebieskie pole. jeden procent nadpłaty daje aż cztery przecinek sześćdziesiąt siedem procent mniej odsetek właśnie pozostałych do spłaty. A teraz sprawdźmy, ile Ty zaoszczędzisz. Najlepiej zatrzymaj ten film i sprawdź sobie w systemie internetowym, ile lat jeszcze pozostało Ci do spłaty lub ewentualnie sam policz. Jeśli na przykład brałeś czy brałaś kredyt na trzydzieści lat, a minęło już na przykład pięć lat, no to pozostało Ci do spłaty dwadzieścia pięć lat. Jeśli chodzi o pionowe kolumny w tym arkuszu, który tutaj teraz widzisz, to, to jeśli chodzi tutaj o ilość lat, które pozostały do spłaty i sprawdź też, jakie masz obecnie oprocentowanie. To też również najlepiej w systemie internetowym i poziomy wiersze w naszej tabeli to są właśnie te różnego typu oprocentowania. I na przecięciu masz wynik. Jeśli to będzie mniej więcej dla Ciebie, że będzie dwadzieścia sześć, a nie dwadzieścia pięć lat, no to będzie to w przybliżeniu, patrz sobie na przykład na dwadzieścia pięć lat. I teraz pytanie, czy jeden procent to dużo, jeśli chodzi o, o nadpłatę. No jeśli masz pięćset tysięcy kwoty kredytu, no to jeden procent to jest pięć tysięcy złotych nadpłaty. Jeśli masz, tak jak wspomniane wcześniej, trzysta tysięcy kwoty kredytu jeszcze Ci pozostało, to trzy tysiące. Jeśli pozostało Ci tylko sto tysięcy kwoty kredytu, no to będzie to jeden tysiąc złotych nadpłaty, więc moim zdaniem nie jest to duża kwota. I teraz zwróć uwagę na tabelkę. Patrząc na nią od lewej do prawej, mamy coraz dłuższy okres do spłaty i tym samym oszczędności procentowo są jeszcze większe. Patrząc również od góry do dołu, czyli im wyższe oprocentowanie, czyli WIBOR coraz wyższy, tym również dla Ciebie procentowo są wyższe oszczędności. Co jeszcze możemy zauważyć? Możemy to, że jeśli pozostało na przykład pięć lat do spłaty, to oprocentowanie nie ma aż tak dużego znaczenia. Ale jeśli pozostało Ci do spłaty dwadzieścia, dwadzieścia pięć, trzydzieści lat, to ma ono, jak widzisz, ogromne znaczenie. Czyli w tej sytuacji nadpłaty mają ogromne, ogromne znaczenie. Za chwilę zobaczysz, co dzieje się przy większych nadpłatach. Ale najpierw mam prośbę do Ciebie. Na tym kanale jest już niemal sto filmów o tematyce związanej właśnie z kredytami hipotecznymi. Ale jest to mój pierwszy film z tego typu wyliczeniami i zajmują mi one po prostu dużo więcej czasu. Więc jak mam dalej kręcić takie filmy z wyliczeniami, to daj mi proszę lajka. Napisz byle jaki komentarz, a nawet udostępnij ten film, żeby zobaczyło go jak najwięcej osób. A teraz zobaczmy, co się dzieje, jeśli nadpłacisz nie jeden, a pięć procent pozostałej kwoty do spłaty. W naszym przykładzie pięć procent z trzystu tysięcy złotych to jest piętnaście tysięcy złotych. W takiej sytuacji na odsetkach zaoszczędzisz aż osiemdziesiąt tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt sześć złotych, co daje dwadzieścia przecinek pięćdziesiąt jeden procent pozostałych odsetek do spłaty. Dokładnie, zobacz teraz w tabelce. Znika ponad jedna piąta reszty odsetek. A jeśli masz jeszcze trzydzieści lat do, do spłaty, a WIBOR wzrośnie tak, że oprocentowanie będzie wynosić łącznie dziesięć procent, czyli WIBOR plus marża będzie dziesięć procent, to idąc o jedno pole w dół i o jedno w prawo, mamy trzydzieści przecinek dziewiętnaście procent mniej odsetek, czyli niemal o jedna trzecia mniej odsetek w takiej sytuacji. Oczywiście możesz powiedzieć, że pięć procent to dużo większa nadpłata niż jeden procent, ale jeśli masz taką możliwość, to sam oceń, czy warto to zrobić. Poszukaj teraz w tabeli, ile Ty zaoszczędzisz, a ja zapraszam Cię do subskrypcji tego kanału, żeby nic Cię nie ominęło. Więc idziemy dalej. A co jeśli nadpłacisz nie pięć, a dwadzieścia procent pozostałej kwoty kredytu? W naszym przykładzie dwadzieścia procent z trzystu tysięcy złotych to jest sześćdziesiąt tysięcy złotych. W takiej sytuacji Twoje oszczędności będą wynosić aż dwieście dwadzieścia pięć tysięcy trzysta sześćdziesiąt dziewięć złotych. To jest aż pięćdziesiąt siedem przecinek jedenaście procent dalszych odsetek po prostu znika. Przyznam Ci się, że sam osobiście byłem w szoku, jak to wyliczyłem, dlatego postanowiłem nakręcić ten film. Zobacz, jedna piąta nadpłaty pozostałej kwoty kredytu, a grubo ponad połowa Twojego odsetek znika, no po prostu odparowywuje, nie ma ich. Jeśli pójdziesz o jedno pole w dół i o jedno w prawo od niebieskiego, to dla trzydziestu lat, jeszcze gdyby Ci pozostało do spłaty i gdyby oprocentowanie wzrosło do dziesięciu procent w skali roku, oczywiście no nie życzę, to w takiej sytuacji znika aż sześćdziesiąt siedem przecinek dwadzieścia trzy procent reszty odsetek, czyli ponad dwie trzecie. Co więcej, nawet jak Twoje oprocentowanie, czyli WIBOR plus marża banku spadnie kiedyś do czterech procent w skali roku i pozostanie Ci na przykład dwadzieścia lat spłaty, to wciąż przy takiej nadpłacie zniknie Ci aż czterdzieści trzy przecinek sześćdziesiąt pięć procent odsetek. Także wow, zobacz, przy dwudziestu latach masz kolumnę cztery procent, czyli drugi wiersz. No więc jak to wszystko zobaczyłeś czy zobaczyłaś, to teraz możesz sobie zadać pytanie. Pierwsze, czy lepiej jest zbierać do tych pięciu czy też dwudziestu procent, czy jeśli masz tylko jeden procent pozostałej kwoty kredytu, to czy już warto nadpłacić? I odpowiedź na to pytanie brzmi, że od razu warto nadpłacić. Nawet jeśli masz jeden procent, nie pół procenta tej kwoty nadpłaty, to już żebyś to zrobił. Dlatego, że po prostu do końca okresu kredytowania będziesz miał po prostu mniejsze odsetki, zatem bardziej kalkuluje się nadpłata w każdej chwili. No to drugie pytanie, jakie możesz sobie zadać, skoro to tak bardzo się opłaca, to jak tutaj po prostu więcej w takim razie nadpłacać, skoro no może Ci nie do końca być stać na ratę, ponieważ wzrosły Ci stopy procentowe, a ja tutaj jeszcze mówię o nadpłatach i tak dalej. No to jeśli masz możliwość, to możesz sobie wziąć na przykład pożyczkę w zakładzie pracy, jeśli masz oczywiście niższe oprocentowanie i na przykład nadpłacić. Możesz również pożyczyć na przykład środki od rodziny, jeśli również masz taką możliwość, za chwilę no rodzina nie zażąda Ci bardzo szybko zwrotu. Być może warto wybrać również tańszą wycieczkę wakacyjną i zaoszczędzone w ten sposób pieniądze nadpłacić, a może Twój po prostu stary telewizor jest jeszcze dobry, w porządku i nie ma sensu kupować nowego, a tą różnicę właśnie nadpłacić na kredyt hipoteczny. Nagrałem też dla Was serię filmów, jak więcej zarabiać, tutaj link do tej serii, a także tutaj w opisie. Tam dostaniesz informacje, ponieważ prowadząc spotkania rozmawiałem z osobami, które zarabiają kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy miesięcznie, jak i z tymi, które zarabiają dwa, trzy, cztery tysiące miesięcznie i zauważyłem, jaka jest różnica między tymi a tymi osobami i dzięki temu Ty możesz się nauczyć, co zrobić, aby właśnie też więcej zarabiać. W ten sposób jeszcze szybciej nadpłacisz swój kredyt hipoteczny i po prostu będziesz miał dużo, dużo mniej odsetek. Na koniec chcę Ci powiedzieć jeszcze kilka zdań o zagrożeniach właśnie spowodowanych tymi nadpłatami, żebyś się za bardzo nie rozpędził czy nie rozpędziła i wszystko nie nadpłacił.
Więc pierwsze zagrożenie. Zawsze zachowaj swoją poduszkę finansową w wysokości sześciokrotności swoich miesięcznych wydatków. Wydajesz czy wydajecie pięć tysięcy złotych miesięcznie, to trzydzieści tysięcy zawsze powinno być na waszym koncie w celu bezpieczeństwa, dlatego że bezpieczeństwo twoje czy też wasze jest ważniejsze niż zyski, które będziesz mieć z nadpłaty kredytu hipotecznego. Drugie zagrożenie. Jeśli chcesz skrócić okres kredytowania przy kredycie hipotecznym, to koniecznie sprawdź, zapytaj w banku, czy nie ma dodatkowych opłat za aneksy, ponieważ czasami się zdarza, że bank potrafi wziąć pół procenta pozostałej kwoty kredytu za aneks skracający okres kredytowania. No w takiej sytuacji powinieneś nadpłacać, zmniejszając wysokość raty i później regularnie sobie to nadpłacając, o czym właśnie mówię we wspomnianym już kilka razy w tym odcinku w filmie. I trzecie zagrożenie. Jeśli obecna rata jest dla Ciebie za duża, to może lepiej nadpłacając kredyt hipoteczny zmniejszyć wysokość raty, a nie skrócić okres kredytowania. W ten sposób troszkę mniej zaoszczędzisz na odsetkach, ale będzie to dla Ciebie po prostu bezpieczniejsze. A teraz koniecznie właśnie obejrzyj sobie tutaj proponowany film, który wcześniej parę razy wspomniałem, a ja dziękuję Ci za obejrzenie tego filmu i pamiętaj, jak kredyt hipoteczny to tylko Trafnie Inwestuj.